Szanowni Państwo, kolejnym gościem programu Nasze Sprawy w dniu dzisiejszym jest starosta sieradzki pan Mariusz Bądzior. Niestety połączenia jako takiego bezpośredniego mieć nie będziemy, ponieważ w tej chwili musiał służbowo wyjechać. Sytuacja dotyczy stanu epidemiologicznego. Jedzie na pilne spotkanie w tej sprawie, ale bardzo dziękuję, że po drodze znalazł Pan chwilę czasu, panie starosto, na rozmowę telefoniczną. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Panie starosto, na dzień dzisiejszy sytuacja w powiecie sieradzkim nie jest, patrząc na sytuację, jaka ma miejsce w województwie łódzkim czy w Polsce, tak tragiczna, bo w tej chwili odnotowaliśmy 3 przypadki zakażeń. W chwili obecnej, panie starosto, 98 osób objętych jest nadzorem epidemiologicznym, a 46 przebywa na kwarantannie. I te cyfry wskazują na to, że ta ilość osób się zmniejsza. Proszę mi powiedzieć, gdzie te 46 osób przebywa na kwarantannie i jak to organizacyjnie, technicznie jest przez Państwa zorganizowane?
Panie redaktorze, 46 osób, które jest, to są osoby, które przebywają w domach i to są osoby również, które przebywają w zbiorowej kwarantannie, jaką tutaj mamy. Tylko że większa liczba osób, bo w naszej zbiorowej kwarantannie jest na dzień dzisiejszy jest 9 osób.
Mhm.
To się zmienia, dlatego że osoby pierwsze, które trafiły do nas na kwarantannę zbiorową, one już wyszły, bo upłynął okres tych 14 dni.
Już zakończyły kwarantannę i są zdrowe. Mhm.
Tak. Upłynął okres 14 dni i część osób wyszło, część osób, że tak powiem, przybyło, ale patrząc na sytuację, jaka jest na terenie powiatu, to osób na zbiorowej kwarantannie na dzień dzisiejszy nam już nie przybywa. Był okres w tamtym tygodniu, że te osoby codziennie jedna osoba przybywała, dlatego się zrobiło 9, prawda, mimo że osoby odchodziły. Natomiast w tym tygodniu się to wyciszyło. Natomiast cała reszta osób na kwarantannie, no są to przede wszystkim kwarantanny domowe. Jeżeli ta osoba ma możliwość przebywania czy sama, a zdarzają się również, że te osoby, no niektóre miały kontakt i muszą kontakt z osobami chorymi i były jeszcze w rodzinie, no to też i rodziny są na kwarantannie całe. Dlatego no tutaj sytuacja jest złożona i to ta kwarantanna przebywa w bardzo różny sposób. Albo są osoby gdzieś w jakichś domach w odosobnieniu, albo są z rodziną, albo przebywają tak jak tutaj jest u nas na tak zwanej zbiorowej kwarantannie.
No i tutaj warto chyba podkreślić i zaapelować również do tych, którzy przebywają na kwarantannie, żeby zakazów wynikających z tej kwarantanny, panie starosto, nie łamać, bo wiem również, że policja i nie tylko sprawuje dozór nad tymi osobami i te osoby w powiecie są również kontrolowane.
Tak, oczywiście, panie redaktorze, no tutaj policja ma dużo pracy, bo jakby nie było, oprócz czynności tych technicznych i związanych z działalnością policji, no musi jeszcze wykazywać dozę pilnowania osób, które są na kwarantannie. Ja bardzo dziękuję wszystkim naszym mieszkańcom powiatu, że jednak, szczególnie tym w kwarantannie, że stosują się do tych zakazów czy nakazów, natomiast, ale zdarzają się też osoby, które sobie troszeczkę to lekceważą i ja apeluję do tych osób, żeby jednak nie lekceważyć takiej sytuacji, dlatego że no, narażamy nie tylko siebie, ale narażamy wiele, wiele innych osób, gdzie może się zdarzyć, że zostaną zakażone.
Panie starosto, zakończymy może optymistycznie dzisiejszą rozmowę. Nie będę pytał o sytuację w DPS-u, bo to jest temat chyba na oddzielną rozmowę. Mam nadzieję, że tam dyrekcja i personel robi wszystko, żeby zabezpieczyć pensjonariuszy i żeby nie doszło do jakichś takich przykrych zdarzeń, jak to miało miejsce już w innych ośrodkach. Wiem, że DPS funkcjonuje w warunkach całkowitej izolacji, że w zasadzie tam w tej chwili nikt nie ma wstępu, że te warunki bezpieczeństwa personel i nie tylko i państwo robicie wszystko, żeby stworzyć na takim poziomie i zabezpieczyć tych pacjentów, żeby się nic złego nie wydarzyło.
Tak, panie redaktorze, no wprowadzone są wszelkie formy ostrożności. Wiadomo, że to niektórzy mówią, że to jest pewne ograniczenia swobody, ale no w tym przypadku w DPS-ach to nie są tylko ludzie starsi, ale to też są ludzie chorzy, którzy leżą. Jest to personel, który ma bezpośredni, najbliższy kontakt z daną osobą, dlatego są wprowadzane i są wprowadzone wszelkie środki ostrożności. A przede wszystkim kontakt zewnętrzny jest tak naprawdę ograniczony do zera, czyli nie ma odwiedzin, nie ma osób, które by wchodziły. No, pracownicy, dyrektorzy oczywiście mają tam polecenie, żeby kontrolować pracowników. Jeżeli któryś z pracowników wykazuje jakieś tam, no, jak to się mówi, tendencje jakiejś przeziębienia, czegoś w tym rodzaju, jakiejś choroby, no to raczej starają się, żeby zastępować tych pracowników. No sytuacja jest bardzo napięta, ale jest opanowana, więc myślę i daj Boże, żeby się nic więcej nie wydarzyło.
Szanowni Państwo, Panie Starosto, mamy też również dobre informacje, bo na godzinę 18, 7 kwietnia od rzecznika wojewody otrzymaliśmy taką informację, że patrząc na ilość zakażonych na koronawirusem, mówię tutaj o 15 kolejnych osobach, po leczeniu otrzymało dwukrotnie wynik ujemny. I te osoby są zdrowe. Wśród tych osób, które wyzdrowiały, mówię tu, przypominam Państwu o 15 osobach, są dzieci, są młode kobiety, są osoby w średnim wieku i osoby również w starszym wieku. Co Pan sądzi o tym, co teraz powiedziałem i jaki komentarz Pana, Panie Starosto, do tego?
Dlatego też to, co mówię, panie redaktorze, powinniśmy, nie wiemy, jaka odporność jest naszego organizmu, powinniśmy stosować się do tego, jakie są zalecenia, natomiast też nie powinniśmy wpadać w totalną panikę, bo oglądając tych wiadomości bardzo dużo, gdzie nie są dobre, szczególnie są te złe wiadomości przekazywane, to to, co pan redaktor powiedział, to są właśnie te wiadomości dobre, że koronawirus i zarażenie się nim to nie jest bezpośredni wyrok, że są osoby i jesteśmy na tyle nasze organizmy w jakiś sposób odporne, bo przynajmniej 4 razy w ciągu swojego życia na jakieś wirusy, grypy chorowaliśmy, więc nasze organizmy też mniej więcej wiedzą, że dodatkowe białko w organizmie w postaci wirusa powoduje, że powinniśmy się jakoś inaczej bronić. Dlatego też jesteśmy też, jest to iskierka nadziei, tak powiem szczerze, w tej całej sytuacji, żebyśmy nie traktowali tego też, że koronawirus, jeżeli się zarazimy, to jest jakiś tam wyrok. Po prostu musimy do tego podchodzić, żebyśmy byli ostrożni, żebyśmy stosowali się do zaleceń, ale nie wpadali w skrajności paniki. I to jest bardzo ważne.
No i takiej sytuacji jest coraz więcej, docierają takie sygnały z całego świata, chociaż niestety i liczba osób ogólna na świecie zarażonych koronawirusem zbliża się do 1,5 miliona już chorych. Spora część z tych chorych również w różnych krajach, szczególnie w krajach europejskich, zmarła. W Stanach Zjednoczonych ta sytuacja również nie jest dobra, ale ta sytuacja, która w tej chwili jest i odnotowaliśmy ją w województwie łódzkim, tak jak pan starosta powiedział, napała taką iskierką nadziei. I bardzo dziękuję, panie starosto, za rozmowę. Korzystając z okazji, życzę panu, pracownikom i wszystkim służbom podległym dobrych, spokojnych, chociaż zupełnie innych tegorocznych świąt wielkanocnych. Zdrowia przede wszystkim państwu życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również za rozmowę, również zdrowia życzę, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Tak jak Państwo widzieli i słyszeli, kolejnym naszym gościem w programie Nasze Sprawy był starosta sieradzki pan Mariusz Bądzior.